Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Królowa Polski. Pragnę zapoznać naszych ukochanych słuchaczy i wiernych katolików z orędziami Maryi, naszej Królowej, która prosi nas, Polaków, o nieustanną modlitwę, szczególnie różańcową, w intencjach o nawrócenie grzeszników, gdyż od nas zależy przyszłość Polski, a nawet świata. Różaniec to brama do nieba i odmawiajcie go na prośbę Maryi, gdyż świat ku upadkowi się chyli. Bardzo proszę wsłuchiwać się w słowa Maryi z Medjugorje, także która podpowiada ludziom, jak żyć, aby nie dostać się do piekła kaźni. Niech będzie uwielbiona Trójca Przenajświętsza i Maryja Niepokalanie Poczęta. Przez 2000 lat są objawienia żywego Boga Jezusa Chrystusa, a wcześniej Bóg Ojciec mówił do wybranych osób proroków. Dlatego gdy otrzymałam łaskę i misję przekazywania słów Bożych i innych osób z nieba, to byłam pewna, że ludzie będą chętnie słuchać wskazówek i porad Bożych, aby iść Bożymi drogami. Ludzie powinni się cieszyć, a osoby duchowne szczególnie, gdyż wiedzą, że pomimo prześladowań w poprzednich czasach, to Kościół uznał jednak objawienia Boże. Mają świadectwa innych osób. Ojciec Pio był bardzo prześladowany przez Watykan. Miłosierdzie Boże czekało 50 lat, aż Kościół katolicki wreszcie przejrzał, a Polacy stracili mnóstwo łask. Prymas August Hlond niestety nie uwierzył Panu Jezusowi, który nawet pokazał przyszłość świata z Chrystusem Królem Polski, a jeśli nie posłucha, to będzie okrutna wojna. Niestety prymas katolicki, apostoł Pana Boga, wybrał wojnę i jej współmordercą jest milionów ludzi w okrutnej wojnie. Nie będę przytaczała osób świętych uznanych przez ten Kościół, a teraz do nich się modlą. Byłam nastolatką, gdy usłyszałam, jak ksiądz na ambonie przestrzegał nas przed kupowaniem książek siostry Kowalskiej, a teraz cały świat do niej się modli. Wszyscy prorocy wybrani przez Boga Ojca także byli prześladowani i dopiero Pismo Święte było przygotowywane, gdy święty Jan Apostoł miał 70 lat. Właśnie dlatego byłam pewna, że obecni biskupi i księża będą wiedzieli, że Bóg przychodzi do nas i mówi: nie grzeszcie, a przestrzegajcie przykazania Boże. To cieszę się, że Bóg przypomina, że On jest i będzie na spotkaniu z nami w dniu śmierci. Matka Boża schodzi z nieba i też mówi: módlcie się, módlcie się i rozważajcie modlitwy, a biskupi mają odwagę podważać Medjugorje.
gdzie było mnóstwo uzdrowień ciał i dusz. Jest bardzo przykro, że teraz rządzący episkopatem nienawidzą Boga Ojca, Boga Jezusa Chrystusa Króla i Boga Ducha Świętego, bo milczą o Nim. Uważają tylko Maryję, bo nie jest Bogiem. Dlatego książki o Królu Chrystusie nie są uważane przez episkopat, bo niestety Żydzi objęli rządy w Kościele katolickim, a oni nienawidzą całej Trójcy Przenajświętszej, a tym bardziej Króla Polski, bo oni uważają, że Bóg Ojciec ich wybrał do rządzenia całym światem, a Pana Jezusa uważają na swojego sługę Mieczysława. Najświętszej Maryi Panny Anielskiej w Porcjunkuli 2 sierpnia 2020 roku. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. W Chicago jest piękny kościół pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej, pobudowany przez Polaków. Polacy pobudowali perfekcyjnie wiele pięknych kościołów katolickich w Chicago i w stanie Illinois. I niestety, ale archidiecezja Chicago nie umie ich utrzymać i wyszukuje wiele powodów, aby ich posprzedawać. Jest to bardzo przykre, bo na przykład kościół świętego Wojciecha, piękny i duży, już pomału w częściach sprzedaje, a Polacy chcieli założyć kościół misyjny dla kapłanów i na misję, ale kardynał Cupich nie pozwala i sprzedaje. Zamiast budować, to on rujnuje. Czy takiego pasterza potrzebują katolicy? To jest straszne, że katolicy nie mają nic do powiedzenia, a przecież kościoły są własnością Chicagowian, a nie jednego Kupicha, który rozmawiać z nami nie chce. Pozamykał drzwi i maili nie przyjmuje. Postępuje z innymi chyba 8 biskupami dodatkowymi jak nietykalny. Czy Liga Katolicka, która działa w archidiecezji, jest masońska? Bo tylko masoni niszczą kościoły katolickie, a dużo stoi kościołów pustych i dużo jest sprzedanych, łączą w jedną parafię. Ci biskupi powinni przyjść do kościołów i namawiać ludzi, aby przychodzili do Boga Zbawiciela, za co duże pensje biorą. Zawsze o Boga i kościoły, o nabożeństwa muszą walczyć ludzie świeccy. To oni, hierarchowie, powinni to robić, a Bóg to wszystko widzi i policzy. Pan Bóg jest sprawiedliwy na wszystkich swych drogach i łaskawy we wszystkich swoich dziełach. Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy.
Matka Boża Anielska. Archidiecezje, bo nie tylko ta w Chicago, a raczej rządzący biskupi, kardynał i mieszkańcy Chicago szykują sobie wieczność u swego pana Lucyfera w gorącym piekle. Jezus powiedział warunki pokoju w każdym państwie na świecie. Jezus Chrystus Król państwa i narodu. A rządzący Kościołem katolickim ani myślą wspomnieć nawet o Jezusie Chrystusie Królu. Obrazy Jezusa Chrystusa Króla są w kościołach, ale proboszczowie pochowali, bo byli upominani, a ci rządzący sami nie chcą być wiecznie w najszczęśliwszym miejscu w niebie i innym nie pozwalają, bo demonów za aniołów mają. No i oczywiście ci rządzący archidiecezją będą cierpieli za wszystkich ludzi w stanie Illinois, gdyż nie chcą z wiernymi rozmawiać, ani się modlić. Nabożeństwa i kościoły zamykają, a niby za apostołów Jezusa się mają. Oni znają zasady i wolę Boga Syna. Mimo to wybierają potępienie wieczne i to na własną prośbę. Będą ich dusze rozszarpywane i w kaźni ognistej maltretowane. Ci biskupi, którzy słuchają Lucyfera, należą do masonerii. To w momencie zgonu natychmiast przeróżne nieboże stworzenia on ich zamieni i drzwi do kaźni otworzy. Już tak dużo pism wam dyktuję o następstwach grzesznego życia, a duchowieństwo nadal z wysłannikami Lucyfera się spotyka. Ja wiem, Mieczysławo, że takich nie żałujesz, gdyż świadomie chcą być nieustannie spalani, ale nam żal każdej duszy ludzkiej, bo znamy chęć wyrwania się takiej duszy z ogromnego piekła trwania. No cóż, módlcie się i proście biskupów archidiecezji Chicago, dlaczego z wami nikt nie chce rozmawiać. Drzwi przed wami zamykają. W kościołach ich nie widać, nie modlą się i nie spotykają się z wiernymi. Przecież oni wiedzą, że są tylko lokatorami na Bożej ziemi, a przez ich pychę i bezbożność Chicago i stan Illinois oraz inne stany Ameryki ulegną trzęsieniom ziemi i innym karom Bożym. A wy, katolicy polscy, módlcie się na różańcu i piszcie korespondencję do rządzących archidiecezją w Chicago, aby nawrócili się. I jak deszcz pada na dobrych i złych ludzi, tak będzie i w tym dniu. Zginie dużo dzieci i kobiet. Maryja Królowa Anielska. Zapisała Mieczysława w kościele Matki Bożej Królowej Anielskiej 2 sierpnia 2020 roku.
Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Zbawiciela, który wybrał Maryję na matkę swego Syna i przez nią udziela nam swoich darów. Maryja została wzięta do nieba. Radują się zastępy aniołów. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny, 15 sierpień 2020 rok. Maryjo, nasza Królowo, cieszymy się i czcimy na mszy świętej kolejną rocznicę Twojego wniebowzięcia. Bardzo prosimy o dalsze wskazówki na życie, ponieważ na świecie robi się coraz gorzej pod każdym względem. Z winy Twoich i naszych wrogów, ludzi oddanych Lucyferowi i chcących rządzić całym światem razem z Lucyferem, czyli chcą nas zabijać i niszczyć nawet wymyślonymi szczepionkami. Matko Boża, prosimy o wskazówki. Matka Boża. Tak, moi, nasi drodzy, wierni katolicy. Ja bardzo ubolewam nad ludźmi, że nie chcą być dobrymi, a przez swoje demoniczne życie chcą być potępionymi. Księża niby ostrzegają ludzi, uważajcie na objawienia Boże, a przecież to my przychodzimy do nich, do naszych kapłanów. No, ale i oni muszą być posłuszni masonerii, dzierżącej władzę właśnie w Jezusowym Kościele. A dlaczego masonami nazywam faryzeuszy rządzących Kościołem katolickim? Ano dlatego, że nikt z tych purpuratów nas nie pyta o nic. Dyrygują i rządzą nawet Bogiem Wszechmogącym. Bardzo ubolewam nad obrazem mojego Syna Jezusa Chrystusa Króla Polski, że jest poniewierany, niszczony i okradziony z czci i bóstwa. Polacy składali się na koronę złotą i berło dla króla oraz na ramę, która jest ozłocona i brylantami obsypana. Jednak Paulini i biskupi rządzący episkopatem dozwolili na kradzież obrazu i Boga zhańbienie. Ośmielają się niszczyć czyjąś pracę i Polonii dary. To oni są dla nas bękartami, czyli niechcianymi zakonnikami. Ci grzesznicy, Paulini i biskupi z episkopatu swoim postępowaniem drwią z nas i nie wierzą, że Jezus jest Bogiem, a On hańbę i drwinę widzi. Oni nie wierzą, że Jezus bardzo cierpi, patrząc na słońce, Boga i innych religii.
A syn powinien być razem ze swoją matką. Na moim obrazie przecież ja, królowa, na ręku trzymam syna, a na głowie ma koronę królewską. Wobec tego ci wszyscy zmarli księża, biskupi i zakonnicy, którzy patrzyli, a nie widzieli u Syna Jezusa korony królewskiej na głowie i nie tylko na tym, ale i na innych obrazach, są potępieni i ci, którzy umrą, a nie naprawią swoich błędów, będą wiecznie potępieni, bo ich dusze i serca były i są na usługach Lucyfera. Nawet dlatego, że zgadzają się z demonicznymi zarządzeniami polityków podpisujących mordowanie niemowląt. To Syn przychodzi do swoich apostołów, a oni okazują się faryzeuszami żydowskimi i masonami, bo zabijają Jezusa w tych niemowlętach. Dlatego ci ludzie lucyferyczni nie umieją odróżnić dobra od zła. Taki piękny świat musi zginąć, bo osoby duchowne są przeciwne Bogu i Go nienawidzą, bo z nienawiści hańbią Boga i całą Trójcę Przenajświętszą. To jest bardzo proste tłumaczenie. Jeśli nienawidzą Jezusa Chrystusa, to i nienawidzą Boga Ojca Wszechmogącego i Boga Ducha Świętego, gdyż są jednością. Dlaczego ludzie nie chcą być dobrymi? Bo dobro to pokój, szczęście, zgoda i niebo. Zło to wojny, nieszczęścia, kłótnie i piekło. Cała Trójca Przenajświętsza jest miłością, ale nie może więcej być maltretowana przez grzeszników, którzy oddali swoje życie Lucyferowi. To dla nas niezrozumiałe, że wszyscy Polacy, a szczególnie księża, wiedzą, że Jezus przychodził poprzez Rozalię i prosił kardynała Augusta Hlonda o uznanie Boga królem Polski. Niemcy planowali rozpoczęcie okrutnej wojny od Polski. Niestety jest to bardzo przykre, że przecież to osoba duchowna, prymas, apostoł Jezusa, odmówił, a wybrał wojnę i na sumieniu ma miliony istnień ludzkich. Ponieważ August Hlond uciekł z Polski i nie pomógł narodowi polskiemu, to dlatego jest największym winowajcą, co było dla niego wyrokiem śmierci, a dla jego duszy potępieniem. Ja nie rozumiem, dlaczego papież i obecni duchowni nie chcą Boga, Ducha Świętego natchnień przyjąć. Obecnie na świecie zaczyna się zbliżać czas podobny przed 1939 rokiem i jest nam bardzo przykro, że żadna osoba z episkopatu nie prosi nas o pomoc. Każdy wie, że na świecie jest Bóg i Lucyfer. Bóg Wszechmogący jest miłością, a Lucyfer nienawiścią.
Więc sami ludzie wybierają swoją wieczność. Ten rok już jest bardzo zły, a rządzących jest coraz więcej i nikt nie pyta nas o porady. Tak, księża przypominają wam, abyście uważali na nasze objawienia. A gdzie oni byli, gdy siostra Faustyna była prześladowana, krytykowana i oczerniana przez księży? A przez tych faryzeuszów i Paulinów Polska straciła bardzo dużo łask Bożych. Dlatego przypominam, my żyjemy, widzimy i słyszymy wszystko, a przez ten haniebny Paulinów czyn mój cudowny obraz wisi na czarnej ścianie, a cudowny obraz mojego syna został ukradziony. Obdarzę ich moimi prezentami. Także wszystkie osoby duchowne, żadni ojcowie, żaden zakonnik nie ujął się w mojej obronie. No cóż, napisałam już dużo listów do episkopatu, do Częstochowy, a biskup Depo nakazał wielbić Lucyfera i jego diabła Kolumba, a nie Jezusa Chrystusa. Już tak dużo razy wam mówiłam, wybierajcie Jezusa Chrystusa, Króla Polski i pokój w Polsce i na świecie. Czy Bóg Jezus Chrystus jest sługą? Wojny okrutnie i śmierć wybieracie, co zakończy się zagładą planety Ziemi. Maryja Królowa Polski, której dokuczają faryzeusze z episkopatu, zapisała Mieczysława 15 sierpnia 2020 roku w Chicago przed Matką Bożą Królową Polski. Święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Polacy, módlmy się. Pan Jezus Chrystus Król Polski to jedyny ratunek dla nas. Królu Polski, ratuj nas. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Pan Jezus prosi, aby modlić się tą koronką w intencji o nawrócenie całego episkopatu, aby uznali Pana Jezusa Królem Polski, rozważając tajemnicę bolesną Różańca Świętego. Koronką do miłosierdzia Bożego, aby nie obrażać Pana Jezusa, to trzeba modlić się zgodnie z właściwą koronką. Dla Jezusa bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Matka Boża prosi o modlitwę w intencji intronizacji jej Syna, Jezusa Chrystusa. Ja, Maryja, Matka Jezusa i Wasza oraz Królowa Polski, otaczam Opieką macierzyńską naród polski. Na chwałę Trójcy Świętej odmawiajcie wszystkie modlitwy, krucjaty, różańce, nowenny, którymi ratujecie wasz kraj i odwlekacie wojenne manewry. Matka Boża Różańcowa i Królowa Polski, Maryjo, bądź naszą pośredniczką w ratowaniu naszej ojczyzny, abyśmy nie utracili naszej ojcowizny. Nieustannie błagamy Trójcę Przenajświętszą i Ciebie, Mateńko, prowadź nasz naród polski i nie opuszczaj nas, gdyż otoczeni jesteśmy samymi wrogami. Przyrzekamy słuchać Ciebie i Trójcę Przenajświętszą, tylko kieruj nami, abyśmy wyprosili przyjaźń z Paulinami, aby chcieli wynieść z ciemnych piwnic klasztoru jasnogórskiego piękny wizerunek naszego Króla, Jezusa Chrystusa, i aby nasz umiłowany Zbawiciel chciał wziąć naród polski pod opiekę, gdyż giniemy. Błagamy Cię, Maryjo, uczyń wszystko, co w Twojej mocy, aby episkopat w Polsce chciał wywyższyć Pana Jezusa na Króla Polski, który jest jedynym ratunkiem na uzyskanie pokoju na całym świecie. Błagamy Cię, Trójco Przenajświętsza, oświeć umysły biskupów i otwórz ich oczy, aby zrozumieli, że najważniejszy jest Bóg w Trójcy Przenajświętszej, a Jezus Chrystus dany jest na ziemię, abyśmy chcieli żyć według Ewangelii i przykazań Bożych. Amen.